Dzisiaj robimy Get Ready With Me. Get Ready With Me to Tokyo. Zaraz przynoszę walizkę, dajemy kamerę w dół i pakujemy ją ładnie. O mnie pitok swędzi, k***a. Skóra na pitoku. Ten samolot co dzisiaj to spoko biznes klasy, a nawet nie wiem, jakim lecimy. Lecimy na 10 dni. Boeing 787, 787, ale jakiej generacji? Kurwa? 9, 10, kurwa, chuj. Najważniejsze jest open bar, kurwa. Open bar is no limit. Będę walił browara za browarem. I może na zmianę winko, prosecco, kurwa, coś ten. Pełna śruba, kurwa. Dobra, biorę walizę i pakujemy. Kupiłem sobie fajnie ostatnio fajną walizkę sobie kupiłem, taką bezzamkową. Kupiłem sobie taką walizkę bezzamkową. Jest zajebista, bo możesz se, jak jesteś gdzieś w hotelu, to to se wypinasz i tu masz takie uchwyty i ciuchy, które masz, kurwa, se kładziesz gdzieś tam na półeczkę i masz wszystko ładnie, bum, cyk, cyk, kurwa. Dobre, co? 10 taka walizka, no ty jesteś ojebany, żebym 10 koła za walizkę dał, kurwa. I tak dużo kosztowała, bo mnie zabolało trochę, kurwa. Nie wiem, chyba 1000 zł kosztowała. 1000 zł kosztowała. Jaka to jest firma? Samsonite. Samsonite się nazywa. W Poznaniu salon tych walizek. Samsonite. Zieloną sobie wziąłem, bo lubię zielony. Ciekawe, czy byś się zmieścił? Kurwa, chyba nie. Nie ma chuja. Nie ma chuja, ale dziecko by się zmieściło. Dzieciak by się zmieścił. A właśnie nie wiem, ile kilo ja mam bagażu, ale i tak kurwa nie zapakuję. No co ja tam mogę zabrać do Tokio, kurwa, co? Z dwie pary długich spodni, tam chyba ciepło. Jaka jest pogoda w Tokio, kurwa? Tokio, pogoda. O kurwa. Poniedziałek 34 stopnie, wtorek 37, środa 36, czwartek 34, piątek 20. Ja p***. W nocy 28. Czy oni są rozjebani? Jak oni na tej wyspie, kurwa, żyją? Jedne długie spodnie biorę. Biorę tylko jedne długie spodnie. Na jakiś wieczór czy coś, kurwa. Weźmiemy, kurwa, jedne jogery z Zary. Koszulki sobie kupiłem te oversize'owe takie z Zary. Też weźmiemy. Nówka, nie trzeba prać, kurwa. Te kurwa lamusy tam do baby ich pakowałem, bo te kurwa się nawet same spakować nie potrafią. Milionerki, kurwa, z Bungee jebane. Dobra, tak naprawdę to po prostu mi przykro, kurwa, że sam siedzę. Spodenki do kompletu, w kompletach można kupować. Czekaj, spodenki jakoś oddzielnie zrobimy. Tu będą t-shirty. I kupiłem te trzy komplety takie. Czarny, jasny i brązowy. Tak do lata, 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 lata. Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata. To mówicie jedne czy dwie pary w razie czego? Długi spodnie, no kurwa, 27 w nocy są na dwie spodnie. Nie róbmy się jedne, jedne. Idę po gacie, idę po gacie. Ile par gaci? Trzy starczą?
Dobra, wziąłem wszystkie gacie, co mam w chacie, kurwa, co miałem wyprane. Szkoda, że dzik już nie produkuje gaci, bo robią zajebiste, kurwa. Mam tyle gaci, że będę mógł codziennie zmieniać i jeszcze nawet w zapasie, jakbym się zesrał. Ej, dobra, gierka mi się ściągnęła na tego. Mortal Kombat jest. Jeszcze trzeba zainstalować, kurwa, tą Zeldę. Kąpielówki sobie weź w razie czego? To jest dobry pomysł. Dobra, co mamy? Gacie to... Koszulki jeszcze jakieś dodatkowe. Spodenki jeszcze dodatkowe. Jeszcze trzy znalazłem czarne. Koszulki jeszcze. No i co? Gówno. Nie wiem, czym jechać, kurwa. Do samolotu chyba chcę w bluzie jakieś polecieć lepiej, nie? Chuj, czy to będzie zimno. Dobra, tu się ściągnęła ta Zelda. Jak ja mam to zabrać? To, ładowarkę i trzy graszki, kurwa. No i fajno, fajno. Muszę pamiętać, żeby jeszcze do auta zejść po moje, kurwa, te Samsung Podsy, kurwa. Nie wiem, kurwa, to będzie kilo chyba. Nie no, co mi jeszcze zostało? Skarpetki mi zostały i kurwa, co? Pojadę sobie w bluzie.
Szczupak jest król wód, tak jak lew.
W dresie sobie pojadę. Ewentualnie bluza do tego. Nie wiem, czy brać walizkę podręczną, czy plecak. Kosmetyczkę muszę zabrać. Klapki, kurwa. Buty na zmianę. Weźmiemy te białe do tych kurwa białych, do tych jasnych secików, żeby wszystko grało. No i chuj, tyle, nie? I co więcej potrzeba? Kosmetyczka. Skarpety, kosmetyczka i chuj, i resztę do podręcznego sobie wezmę, kurwa. Jakieś ładowarki, powerbanka, słuchawki, kurwa, Nintendo, okulary. Czapkę sobie jakąś wezmę na zmianę. Czarną sobie spakuję, niebieskiej sobie pojadę. Wziąłem więcej majtek, wziąłem. W razie czego by kurwa była awaria, to jest wzięte. Nie wiem, kurwa, czy brać podręczną, czy w plecak bym się zmieścił. Jaki duży powerbank można zabrać do samolotu? Tam coś jest jakieś, nie? 30 tysięcy mAh, to za dużo, będą musieli mi go wyjechać chyba. A to samolotem do Wrocka? Jak? Szykuj tam już pościel! Szykuj tam kurwa pościel i świeże gacie. I miejsce mi rób kurwa w łóżku. Wszystko gotowe? To jeszcze ładną bieliznę ubierz. Ładuję, to. To weźmiemy do podręcznego, do Nintendo. Weźmiemy tak, Zelda jest w środku, Mortal Kombat, to ładowarka. Nie macie w pakiecie tam omek. To jest chyba zawsze poza. No nie wiem, no co, no chyba spakowany jest. Myślałem, że mi to dłużej zejdzie i nie wiem, jak można się długo pakować. Kurwa. W krótkich spodenkach se pojadę. Skarpetki muszę, skarpetek teraz nie będę pakował, bo mam na tym. Musiałbym je poukładać w pary, a mam je na suszarce. No nie będę was, musiałbym zniknąć na 15 minut. Dobra, co z tym powerbankiem? Jeszcze bym go podładował. Chyba gdzieś kabel do kurwa tego, do iPada. Nie, to nie, nie? To jest od kurwa ten. On działa? Ty, ja zapomniałem, że tu jest miejsce na gierki. Mam jakiś kod kurwa do wpisania, to sobie wpiszę później. Tutaj to, ładowarka.
To. iPadziok. Chyba weźmiemy. No i chyba tyle. Chyba do plecaka bym się zmieścił z tym pierdołami. Żeby nie brać się drugiej walizki tej podręcznej. Adapter? Nie mam, kurwa, w chacie adapterów. Miałem gdzieś wyjemie. Nie biorę tabletek na głowę. Co ty masz na tapetę w telefonie? Mojego pieska. Zrobione w anime takim. Łukasz, podobno są automaty z majteczkami z Japonii, to prosiłbym pamiątkę z Tokio. Ja Tokio to podpierdolę z szafki, kurwa, majteczki. Albo z tego, z kosza na pranie. Okej, Google, bądź moim tłumaczem z polskiego na japoński. A czemu ty nic nie mówisz, kurwa? Gdzie znajdę automat z majtkami Japonek?
日本のパンティの自動販売機はどこにありますか？
Którędy do łazienki?
トイレへの道。
Arigato mas?
Dziękuję.
Gdzie znajdę najbliższą ramenownię?
一番近いラーメン屋はどこですか？
Fajnie to działa, zajebiście.
すごい、素晴らしい。
Dobre, dobre to. Gdzie mogę kupić piwo?
ビールはどこで買えますか？ビールはどこで買えますか？
Gdzie mogę kupić piwo? Gdzie mogę kupić?
No kurwa, to powiem, jak to? Kopiowano?
一体どこで何を話せばいいんだ？
No. Kurwa, ta technologia mnie normalnie zaskakuje. Jakie jelonki? Nie mam żadnych jelonków, kurwa. Ej, no i kurwa co? Jesteśmy spakowani! I co? Typowy facet, 15 minut spakowany, no i co? Gówno. Co tu jeszcze można zrobić? Nie będę łowił ryby w Japonii, nie będzie czasu na to. No paszport mam tam na wierzchu. Będziemy, czy idę po tą kosmetyczkę. Co tu mamy? Perfum. Jeden. Antyperspirant. To mi nie będzie potrzebne. Perfum sobie jeszcze ten kupiłem. Ostatnio, samolot na Bezpowie. Dwie razy myjesz zęby, raz na 3 dni. Nawet nie wiem, kupiłem tu jakiś Chanel. Ładny. Mi się kończy to, co mam tutaj. Jeszcze jeden antyperspirant, ale psikany. No i mamy. Ja tam będę łaził non stop spocony jak co, nie? Jak tam jest taka wilgotność i temperatura. I do tego jeszcze iPad i tyle. Koszulki z długimi rękawem? A po co? Dziary, no ja wiem, że oni tam kurwa z dziarami to do łaźni nie wejdziemy przecież, do łaźni nie wejdziemy z dziarami, bo tam nie wolno. Oni tam na Japończyków z dziarami tak patrzą, jak już wiesz, jest z obcego kraju turysta i tak dalej, to wiedzą, że jest trochę inna kultura i no wiesz, to, że my mamy dziary i tak dalej, to nie wiedzą, że mamy inaczej u siebie w kraju, tylko jakby jesteś Japończykiem, masz dziary, to jesteś, wiesz, patrzą na ciebie spod byka, bo jest wysoka szansa, że należysz do jakiejś tam, wiecie, organizacji nielegalnych.